Witam serdecznie, Odyn z tej strony. Kolejny dzień w przepięknym miejscu, w miejscu, które daje mi siłę i to taką ekstremalną siłę. Pierwszy raz się tutaj czuję jak człowiek. Tam jeszcze mało tego, prysznice są. Co prawda, no nie warto, może tak, niezbyt legalne było korzystanie z nich, natomiast no, człowiek przynajmniej się wykąpał w końcu porządnie, jak nie wiem. Byłem z detektorem, tak jak widzieliście, cały poranek chodziłem praktycznie, że z detektorem, jest godzina trzynasta, tylko że no bez żadnych sukcesów. To jest jeden z problemów tutaj, mianowicie palą tutaj ludzie wielkie ogniska, potem sztorm to wszystko rozwala tutaj po tej, po tym połaciu wielkim z piasku. No i niestety same żelazo, same aluminium wychodzi popalone, potopione i w dodatku jeszcze przewalone i przetarte przez te fale i piasek. Ja stąd spadam, mimo że mi się tutaj bardzo podoba, ale głównym warunkiem, dla którego chciałem tutaj zostać, było to, żeby poszukać, a z racji tego, że no nie poszukam, to udaję się dalej i... E, folia aluminiowa, już myślałem, że coś fajnego, niestety folia. E, no i chyba się udam na jakieś jeziorko, tylko że tutaj po drodze żadnego jeziorka zbyt blisko nie ma. Także no znowu odcinek będzie... Nie będzie z poszukiwań, także jak nie chcecie oglądać podróżowania i podziwiania takich pięknych okolic, to możecie wyłączyć. Poszukiwania będą, jak przyjdą ku temu warunki. Nie znam tego terenu, tutaj będę próbował, a kopania żelastwa i aluminium nie będę wam pokazywał. Wsiadamy, jedziemy. Ja mam ino nadzieję, że ja wyjada, bo mam ciężki grunt. Zaraz zobaczymy. No nie ma źle. Jedziemy. Udało się. Trochę późno wyjechałem, bo piętnasta trzydzieści. Ale się kurde poprałem se, pogoliłem się, wszystko porobiłem. Jest git, totalny majonez, że tak powiem. I nie wiem, czy tu cholera nie wrócę, czy tylko do sklepu nie pojadę i nie cofnę, ale no mam... Chciałbym pojechać dalej. Patrzcie na styk. Tylko czy tu nie zahaczę?
Zahaczę, muszę cofać. <laughs> No to grubo. Nie do tyłu. Boże, nie do tyłu, do przodu. Do tyłu właśnie. O. Muszę którędyś... Muszę wyjechać innym. Pierwszy raz taką sytuację mam. I aż se zobaczę, czy mocno sobie porysowałem tego solara, cholera. Aż muszę zobaczyć. Nie zwróciłem uwagi na to. Boże, jakieś jaszczurki, znowu węże. Idźcie mi stąd. Nie jest mocno porysowany. Tylko ten. Tylko tutaj zaczęło ha- harczeć. Ale jakbym dalej wyjeżdżał, to by już go całkowicie rozwaliło, nie? <laughs> Powiem wam, że tutaj ten rejon Włoch jest jednym z lepszych, jeżeli chodzi o kamperowanie. Całkowicie, może nie całkowicie, ale taki dziki brzeg morza. Yy, przyjeżdżacie kamperem na dwa tygodnie, jak macie solara, i odpoczywacie. Zasięg internetu super. Yy, takich miejscówek, żeby podjechać, też bardzo dużo. No wszędzie tu można kamperem podjechać. Yy, jeżeli chodzi o przetrwanie zimy, bo tylko o tym mówię, no to dwadzieścia stopni, blisko sklepy, ludzi tutaj za bardzo dużo nie ma. Aż mnie dziwi, czemu tutaj kamperów nie ma takich, wiecie, z ludźmi, którzy żyją całe życie w aucie. Akurat podjechać. Aha, no ale no właśnie, robota, robota. Z robotą może kiepsko tutaj w tych rejonach. Nie każdy przecież ma pracę zdalną. No ale gdzie człowiek tutaj pod drzewkiem by sobie mógł stanąć? Blisko. O, lecą mi komórki. Bliziutko do tego. Pięknie na plażę. No patrzcie, jakie miejsce. I nawet prysznic jest. Ja już dzisiaj jestem po prysznicu. Także no szkoda, że tu wcześniej nie przyjechałem, ale napełniłem sobie wodę. Nie pokazywałem wam tego. Napełniłem sobie wodę. Mam, żeby... Wiem, że mi tu jakaś butla jedna spadła, ale tam, gdzie byłem z samego rana, to tam znalazłem kranik jeden i się wykąpciałem cały, umyłem, że jestem świeżutki, pranie porobione, tak jak mówiłem. No, no i kurde, można jednak znaleźć bardzo fajne miejsca. Umówmy się, nie jest to miejsce takie stricte, wiecie, że można przyjechać i nawalić jak świnia gdzieś tam po barach, łazić na plaży, pić drinki. Tylko to jest właśnie takie miejsce idealne dla, dla ludzi mojego pokroju, żeby przyjechać I mieć dla siebie wszystko i odpocząć od ludzi. Odpocząć od ludzi. Tam jeszcze jest nawet z tym, jak to się nazywa, skrzynka z prądem, tylko że jest rozwalona cała. Nie wiem, być może to jest jakieś stare, opuszczone, wiecie, pole kempingowe. Kij wie. No ale obrazek te czwórki. <laughs> Jest kolejny dzień. Ja pokonałem, nie pokonałem zbyt dużo kilometrów, ale nie wiem, co mi się stało. Wyciągłem te żelastwo i ćwiczę. W przepięknym miejscu ponownie. Ale jak poćwiczę, to wybije godzina dziesiąta i będę się stąd zwijał. A po siłowni prysznic znalazłem przed chwilą. Uuu, by mnie oplapało i co by było z tego? A może najpierw do morza, a potem prysznic? Nie, żebym się, wiecie. <laughs> Zarobiliście tu jest, kurde. Jest zimne. Jest zimne, ale trzeba się wwalić. Aaa! Dobra. Idę się zanurzyć. A może takie coś kiedyś odwalić? Takimi, takimi, wiecie, rowerowo-wózkami. Też zarąbista sprawa. No. A tutaj pan dziś świra leci, a ja jadę. Dobra, mogę ruszać? Nie mogę. Przejechałem osiemdziesiąt kilometrów i zatrzymuję się na noc dzisiaj tutaj. Zauważyłem kolejną fajną rzecz, czyli kolejną, pierwszą z tych rzeczy, prysznic. Druga z tych rzeczy jest taka, że są kosze na śmieci. Trzecia jest taka, że nikogo tutaj nie ma. I czwarta jest taka, że pójdę tutaj z wykrywaczem. To jest jeden z celi i naprawdę ten rejon Włoszech jest zdecydowanie najfajniejszy. Zaraz odpalę laptopa i wam pokażę w ogóle, gdzie jestem. Eee, idealne miejsca na to, żeby sobie przyjechać właśnie kamperem po sezonie, bo te miejsca na tym zachodnim wybrzeżu to są tak oblegane w dalszym ciągu, że tam nie idzie. No jak się lubi po prostu coś takiego jak tutaj jest, to, to nie ma co szukać czegoś takiego tam na zachodzie. Jakbym wiedział, to bym jechał wschodnim wybrzeżem, chociaż straciłbym takie miasta jak Rzym, Pompeje, Neapol, ale zyskałbym to, co, to na co liczyłem. A tu jest taka dziksza po prostu ta, to wybrzeże Włoszech. Mi się tutaj osobiście o wiele fajniej podoba. I temperatura jest fajna. dwadzieścia stopni około. Byście tu przyjechali dzieciakami, z dzieciakami, z kamperem. A co tutaj tak się odzywało? To są takie fajne, wiecie, żeby se siąść, obiad zrobić jak człowiek.
Pozytywnie tu jest. Przejadę się jeszcze tam dalej, zobaczę jak jest. Bo tutaj mi się bardzo podoba, najwyżej wrócę. Tak zawsze jest z tymi miejscówkami yy, na zmianę, wiecie, na sen i tak dalej, nie? Wiem, że wam teraz pokazuję tylko jak jadę do przodu, jak opętany, ale chcę dojechać właśnie do takich plaż, jak nad Rimini było, bo mi się tam cały jeden odcinek zepsuł, a tam znalazłem trochę pieniędzy. I chyba tak zacznę już kopać, bo czuję taki wewnętrzny zew. Ale nic na siłę. Znajduję się tutaj w tej części Włoch już. Dokładnie w mieście Santa Caterina dell'Olone Marina. Tak to wygląda z lotu ptaka. I ja jestem dokładnie koło tutaj tego Captain Angio Diving Center Bar. Diving Center Bar. I tutaj jest ta plaża. No nie wygląda ona zachwycająco. Nie wiem, czy to jest... Kiedy to są zdjęcia? dwa tysiące dwudziesty, ale nie, nie napisali jaki okres, bo może tu jest dużo ludzi. Ale ja to sprawdzę w dniu jutrzejszym, bo już jest szesnasta trzydzieści. Chociaż może na pół godzinki pójdę zobaczyć przynajmniej, co się tam dzieje na tej plaży. No nic. Zatrzymałem się. Suszy mi się wszystko, bo jeszcze raz przeprałem wszystko, ze względu na to, że tu jest wszędzie dostęp do wody. Znaczy przeprałem to na post- poprzednim postoju. Teraz mi się suszyło, jak jechałem. Dobra, coś się rozwinie, to się zgłoszę do was, że tak powiem. No i moi drodzy, stało się. Saper do mnie dzwonił i naszemu koledze po fachu z Kalisza, z okolic Kalisza, Sebastianowi, stała się, stało się wielkie nieszczęście. Moi drodzy, zjarał mu się, zjarała mu się cała chałupa, znaczy w zasadzie dach mu się zjarał, ale wszystko ma zalane po gaszeniu i Sebastian potrzebuje czegokolwiek. Tu łóżko już mu saper przekazał i saper tutaj dał mi link do zrzutki, na, na którą no ja się na pewno dołożę i jakbyście mogli to tam nie wiem, nie muszą być to duże wpłaty, ale wiadomo, nas jest dużo, jakby każdy tam po piątce wpłacił, to, to przynajmniej byśmy pomogli Dominiko, Boże, tu jest Dominika, ale Sebastianowi jakoś odremontować to, bo wiecie, bo to jest wielka katastrofa. Tutaj można gdybać, czemu się nie ubezpieczył, ale to, to jest dla ludzi, to jest opcjonalne, prawda? Opcjonalne. Ja pomogę i pomogę też tym, że właśnie to udostępniam. Link w opisie, jakby ktoś chciał pomóc, to dziękuję serdecznie w moim imieniu, w imieniu Sebastiana i Sapera. Także dziękuję serdecznie. Idę dzisiaj wcześniej spać, Bo jutro chcę wstana, wstać z rana, pobiegać jak się mi uda, jak się nie uda pobiegać, jak się nie będzie chciało, to przynajmniej poćwiczyć. Muszę się zacząć ruszać, bo w taki marazm wpadam po prostu, że nie wiem, od kiedyś czekałem te siedem czy osiem dni tam pod tym Rzymem, żeby te filmy leciały aktualnie, to mi się tak w głowie poprzewracało, że nie wiem. No i jutro będzie kopanie. Muszę się zmusić do tego. E, mam nadzieję, że nie będzie znowu samych żelaznych sygnałów, które po prostu odbierają energię, tylko że będą jakieś, jak będą już same jakieś aluminiowe bądź miedziane obiekty, to będzie w porządku. I muszę się w końcu, kurde, zacząć ruszać. I wiem, że w tym odcinku chyba z trzy razy pokazałem prysznic, ale naprawdę te prysznice tak poprawiły morale. Takie zimne prysznice, bo to jest woda z jakichś tam gór, ona ma cztery stopnie, jak się człowiek pod tym kąpie, to jest tak rzeźko, tak fajnie, że człowiekowi po prostu wraca chęć do życia. Ja tutaj ten swój, to mam tą wodę w granicach no, tych dwudziestu stopni, dwudziestu pięciu, coś koło tego. Czasami sobie jeszcze tam podgrzewałem, to była zawsze ciepła z tego prysznica, ale tutaj po takich zimnych to aż kurde tak krew wrze w człowieku. No i co? Taki krótki odcinek dzisiaj, troszeczkę nietreściwy. Jedyna przygoda to była tam z tym podjechaniem, pod, że się nie przedostałem tym moim kamperowozem tam pod tym przejazdem kolejowym. No ale co? Kolejny odcinek kopanie, także z mojej strony to wszystko. Jakby się, jak się wam podobało, to zostawić pierdółki. Jakbyście chcieli jakieś tam kody zniżkowe na detektory, śmiało piszcie na znalezione w wodzie małpa interia kropka p l. Dziękuję serdecznie patronom, patronom i tyle z mojej strony. Trzymajcie się, moi drodzy. Cześć!